Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Nowym Dworze Mazowieckim w ramach bezpiecznych wakacji oraz ogólnopolskiej akcji Kręci Mnie Bezpieczeństwo nad wodą podczas codziennych patroli czy też obchodu rejonu służbowego dbają o bezpieczeństwo osób wypoczywających w rejonie kąpielisk w powiecie nowodworskim. Policjanci pełnią również służbę z WOPR-em oraz z policjantami Komisariatu Rzecznego Policji.
Wypoczywając nad wodą, pamiętaj, abyś zadbał o swoje bezpieczeństwo, wybieraj tylko strzeżone kąpieliska. W sezonie letnim prowadzimy dyżur ratownictwa wodnego w Nowym Dworze Mazowieckim w Ochotniczej Straży Pożarnej Ratownictwo Wodne. Nigdy nie pływaj po alkoholu, zadbaj o bezpieczeństwo swoje i innych.
Witam serdecznie i chciałbym tutaj zachęcić do wysłuchania paru uwag na temat bezpieczeństwa nad wodą. Kąpiemy się w miejscach dozwolonych, tu gdzie są ratownicy. Słuchamy poleceń ratowników, nie spożywamy alkoholu i stosujemy się do podstawowych zasad, jakie obowiązują w miejscu publicznym. Podstawową sprawą zachowania się na kąpielisku jest wypełnianie poleceń i próśb ratowników. Tych dwóch panów jest odpowiedzialnych za bezpieczeństwo wszystkich kąpiących się, od dzieci po dorosłych.